Cześć, siemanko, witam was w pierwszym odcinku na tym kanale. Dzisiaj ocenimy sobie najnowsze spoilery i oczywiście konie, które dojdą do wioski zimowej. Na pierwszy rzut konia... Boże, co? Na pierwszy rzut oka koń, który będzie nazywał się Sól, wygląda na bardziej dopracowanego, spójrzcie tylko na tę grzywę, ale najlepsze dopiero się zacznie. Dobra, w takim razie zaczynamy oglądanie i zobaczymy, co S S O dla nas przygotowało. Dobra, ja się tutaj skupię na tej grzywie, tej soli, <laughs> ponieważ y, po pierwsze bardzo ładnie się rusza, a po drugie śliczne ma obrączki nałożone, jeszcze te kwiatuszki, ale one będą pokazane trochę dalej. No i moi drodzy, mamy tutaj zdjęcie zadu. Trochę jest kontrowersyjny moim zdaniem, bo no te szpikulce są, nie wiem, trochę dziwne, ale znowu te obrączki dodają mega klimatu do tego konia. Znowu zatrzymuję, ale spójrzcie tylko na te śliczne kwiatki. Mi się trochę kojarzą z zaplątanymi, ale naprawdę bardzo ładnie to wygląda i jeszcze one są takie trochę przyprószone śniegiem. To mega dodaje klimatu świąt i w ogóle ten pyszczek jest przepiękny. No i tutaj mamy pokazanego drugiego konia. Fajne ma sopelki na grzywie, ale właściwie to nic specjalnego. Poruszających się elementów na ich ciele to jest naprawdę bardzo fajny zabieg, który zrobili, ale tak to właściwie tamten koń wygląda jak każdy inny. Przechodzimy do outfitów. Mi ten zielony za bardzo nie siedzi do żółtego konia. Ten outfit, który ma postać, jest całkiem spoko, ale sam komplet dla konia mi po prostu nie siada. No, tutaj pokazali nam jakieś zimowe ujęcia. Całkiem spoko, ale jak mówię, ten niebieski koń jest zwykły. Nie koni w zwykłej postaci. Mi się ten karmelek bardzo podoba, no a ten czarny kary <laughs> wciąż, no nie wiem, po prostu ten koń po prostu wygląda jak luzytan i to tyle <laughs> w zasadzie, co można o nim powiedzieć. No i kochani, doszliśmy do końca. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę <laughs> i do następnego. Bye!